Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zmienić właśnie, jak macie taką tapetę i jakąś sobie i nie pasuje wam to jasne, no to można sobie to zmienić na ciemne. Tylko najpierw zachęcam was do zasubskrybowania kanału i polubienia tego filmu. I przepraszam za przerwę, no nie miałem pomysłu na film. Dobra, to na początku klikacie sobie start, ustawienia. Jak tam wam się nie wyświetla, to sobie wpiszcie tu. Potem personalizacja, ten pędzel. Potem było, chyba to było kolory. I tu możecie sobie wybrać tryb. Patrzcie, ja mam jasny, można sobie ustawić na ciemny, albo też jest fajna opcja niestandardowy, że na przykład wszystkie te Windowsowe rzeczy będzie jasny, czyli to. Albo ustawić sobie tylko to na jasne, a to tylko na ciemne. No ja sobie ustawię wszystko na jasny, bo tak mi bardziej pasuje. Dobrze, dlatego papa.